Zapraszamy bardzo serdecznie dzisiaj na surówkę z kapusty pekińskiej. Potrzebne nam będzie tak, pół kapusty średniej wielkości, cztery łyżki odsączonej kukurydzy, jeden ogórek też średniej wielkości, pół papryki czerwonej, pół szalotki. Wszystko będziemy kroić oprócz kapusty w drobną kostkę. Oczywiście ogórek za chwileczkę obiorę. Najpierw pokażę, jak kroję kapustę. Przecinamy w poprzek i drobniutko sobie będziemy ciąć. Kiedy warzywa mamy już pokrojone i dodaną kukurydzę, solimy. Dodajemy pieprz. Nie za dużo. I teraz tak, będziemy przygotowywać sos. Tutaj mam wyciśnięte pół cytryny i dodajemy tak, dwie łyżki oliwy dobrej, ewentualnie olej rzepakowy i po łyżeczce musztardy francuskiej i łyżeczkę miodu. Kiedy sos już, już mamy wymieszany, ja chciałam jeszcze nadmienić, że nie musicie dawać musztardy francuskiej, jeżeli nie lubicie. Można dać musztardę, jaką sobie tam wybierzecie. I teraz tak, całość polewamy sosem i będziemy mieszać. Ta surówka pasuje do wszelkiego rodzaju mięs, smażonych, duszonych, gotowanych, do jajka sadzonego. Naprawdę ma szerokie zastosowanie, jest przepyszna. Polecam.